Czy widzicie kiwi? Ja widziałem i nagrałem, zaraz wam pokażę. Ale po kolei. Aby spotkać kiwi, najlepiej wstać ciemną nocą i nasłuchiwać. Gdy pojawią się takie dźwięki, trzeba iść w ich kierunku. Oczywiście nie można podchodzić za blisko, żeby ptaka nie przestraszyć. Należy włączyć czerwone światło, bo kiwi czerwonej barwy nie rozpoznają. No i czekać, nasłuchiwać. Gdy usłyszycie szuranie, szeleszczenie w liściach, próbujecie wypatrzeć ptaszysko. Jest! Idzie. Idzie i zaraz będzie akcja, ale póki co się zbliża. Zbliża się, zagląda, szuka czegoś do zjedzenia i jest coraz bliżej i nieoczekiwanie w tej chwili mam je już na jakiś metr od siebie. Zagląda, zagląda. Co zrobi? No przyjrzyjcie się. Cyk. Noga. Ła! Uciekło w panice. Całe 4 metry, po czym zaczęło wsuwać i wsuwać. Dobre spotkanie z przyrodą, prawda? Jeżeli oglądaliście do końca, dajcie znać poniżej. Pozdrawiam z Nowej Zelandii.